A tak chcę T na T.
Zatarcie won!
Nie z noża! Nie z noża! Pierwszy dzień na śniegu, dzieci Neo.
Chowaj się dalej. Starczy, starczy, starczy tego.
I dedną!
Wybij siebie!
Rozjebało. No dajcie, dajcie, dajcie! Ma, mamy pięć minut filmu!
Chowaj się za mną! Tutaj chowaj się za mną! Ej, bo zaraz...
Nie tylko właściwie tylko. Jem się! Oła! Po co im bez nich rozmów? Przecież on nie umiał mówić. Eh?
Chowaj się za mną, potem!
Przecież muzę do tego podłożę.
Dawaj, bierz to ten.
Ja ci od tyłu. Ua. Kurwa! Jeszcze spektatory!
Panowie, teraz na kamerzystę!
Walta się! Chcieliby!
Winter!
Dobra, idziemy, nara!